Fajnie dzwonkami dzwonili w cerkwi.
A dużo? Nie, nie, ja już nie tylko patrzę, żeby za gotowe.
Znak zodiaku panna i wzorowy człowiek. Ekstra! Weź ta szybka. Święty człowiek będzie, taki jak.
Wszystkie motorki do wypożyczenia mają na dole rejestracji napis Royal Enfield. Dzień dobry, witam serdecznie z Białegostoku. Dzisiaj mamy w Białymstoku dni marki e, Royal Enfield. Wybrałem się, Maciek mnie zachęcił, też za chwilkę przyjedzie, też będzie testował i jeździł różnymi modelami tej marki. Mnie najbardziej zainteresował, e, zainteresowała wersja Enduro, e, czyli taki motorek o pojemności czterystu centymetrów sześciennych, czterystu pięćdziesięciu, przepraszam, i mocy czterdziestu koni. E, Zapytałem się, który najbardziej będzie dzisiaj taki popularny, czyli niedostępny. To powiedzieli, że właśnie ten Himalayan, i postanowiłem go wziąć na pierwszy ogień i sprawdzić, dlatego pokazuję Wam. Wyjechałem, trochę dałem mu ognia, fajnie się tym jeździ. Wcześniej jeździłem dwusuwami za młodych lat, teraz chcę posmakować fajnych motorków czterosuwowych i ten enduro mi najbardziej się podoba w wersji czarnej, pozłacane, takie ma właściwie w kolorze złota felgi. Ja to porównuję do innych znanych marek, modeli, które też tak właśnie stylizują motocykle. Wcześniejsze Himalayany były dwa razy słabsze, około dwudziestu koni i były chłodzone mm, powietrzem dowiedziałem się, że główną taką wadą tamtej wersji było miękkie zawieszenie przednie. To jest takie już usztywnione, lepsza konstrukcja, całkowicie inna konstrukcja. No i postanowiłem wam go pokazać. Jeszcze sobie za chwilkę nim pojeżdżę po mieście, po Białymstoku i wracam do siedziby dystrybutora marki Royal Enfield i biorę następny motorek. Właściwie dwa jeszcze chcę dzisiaj sprawdzić. Jeden o pojemności trzysta pięćdziesiąt, no a drugi, jest trzeci zobaczymy jeszcze. Na razie jest fajnie, wsiadam, wyciągnąłem swoją starą belkę, cały czas sprawna, cały czas działa fajnie, więc wsiadam, nakładam i jadę. I do następnego. Zwykły dzień pracy, a ja sobie dzisiaj w sobotę jeżdżę motorami różnego rodzaju. Teraz Meteor trzysta pięćdziesiąt, bardzo byłem niego ciekawy i jestem. Także na trasie kolejny parking w Białymstoku. Zatrzymałem się, żeby wam pokazać. Fajne są te napisy Royal Enfield. Siedzenia są bardzo wygodne. Ten taki stylizowany i taki wykonany jakby dla kobiety. No mniej ma mocy od tamtego Enduro pierwszego Himalayana. Ten jest delikatnie słabszy, ale aż takiej dużej różnicy nie ma. To tylko różnica stu centymetrów sześciennych, także bardzo fajnie się nim jeździ. Mi się podoba klasyczna jego budowa, chłodzenie powietrzem, także lubię takie proste konstrukcje. Z bliska też nacieszyć się rozrusznik, nie trzeba kopniakiem kopać. Hamulce tarczowe z tyłu, hamulce tarczowe z przodu, stylizowany na taki turystyczny, fajny, miejski motocykl. Co jest innego? Stopki do przodu wysunięte, jak w Harley'ach. Nim się jeździ tak zupełnie wygodnie, swobodnie. Nie jest sylwetka taka lekko podkurczona. No, całkowicie tak. Zawsze chciałem spróbować, jak ktoś chce pojeździć takim właśnie stylizowanym na chopera, to ten właśnie z tymi stopkami na nogi z przodu właśnie jest taki. I co? Wcale mnie nie zaskakuje ten motocykl. Bardzo się spokojnie nim jeździ, wygodnie. Hamulce działają bezbłędnie. Jeszcze raz pokażę obsługę, już teraz nie popełnię błędu i za pierwszym razem. Tutaj jest regulacja świateł, światła długie, krótkie, oczywiście kierunkowskazy.
Tutaj awaryjne sobie można włączyć, e, migacze, e, no i start, uruchamianie, e, gaszenie, e, zbiorniczek na olej do hamulców. Prosta sprawa, przełączamy stacyjkę w pozycję on, wyświetla się nam całe menu, można sobie tutaj przełączać, kombinować. Włączony jest kierunkowskaz, żeby go włączyć trzeba nacisnąć, tak jak w Himalayanie. Wszystko jest zunifikowane w tej marce, także bardzo prosto, przesiadając się na jeden motocykl, wiemy wszystko, jak jest w drugim. Lusterka są dobrze ustawione, ta owiewka fajnie trochę pomaga, nie bije w klatę, także fajny motorek. Ten kolor taki ecru i seledyn, typowo kobiece kolory, dodatek jeszcze pomarańczy, którą ja lubię. Fajny motorek. Napęd na łańcuch, tradycyjny, mocne rozwiązanie, można nie żałować sobie. Jak dla mnie przesiadka z dwusuwów na czterosuwy? No ja wiem, no pojemności są większe silnika, mocy większych nie odczuwam, dwusuwy są mocniejsze, dynamiczniejsze, nawet te starsze, ale co mi tutaj bardzo na plus jest, że nie śmierdzi z żadnego miejsca benzyną, oparami. Tutaj jest wszystko na wtrysk, już nie ma gaźników, no a poza tym czterosuw, czyli czyste spalanie, więc tutaj nie ma dymu, nie ma smrodu z tłumika. Chodzimy koło tego motocykla i nic nie czuć, także bardzo fajna sprawa. Bardzo się cieszę, znowu jeszcze raz powtórzę, że są takie dni w markach niektórych właśnie i można sobie pojeździć. Oczywiście trzeba wziąć z sobą prawo jazdy, dowód osobisty, podać swoje dane i można pośmigać. Także wsiadam znowu następny czas sobie pojeżdżę teraz dłużej, z piętnaście minut, bo tak dają te motory na piętnaście, na, na trzydzieści minut, na czterdzieści pięć minut. Nie wykorzystałem tych minut na motorku tym Himalayanie, tym enduro, ale nie żałuję, bo chciałem pojeździć na innych jeszcze. Jeszcze Maciej przyjdzie, z Maćkiem jeszcze pojeździmy, może we dwóch nawet, także się inaczej to wszystko pokaże. Maciek więcej poopowiada, bo on więcej wie, bo on je serwisuje. Także, a teraz wsiadam i dalej sobie cieszę się, bo później dłuższy czas już nie będę mógł sobie pojeździć, także do następnego motorka.
Jak?
Ostatnio nam Włosi przysłali, słuchajcie, takie wydechy regulowane do tego, że tam przycisku się robi głośniej, ciszej. I jeszcze miały takie, wokół wydechu jest LEDowy ring ze stopami, tak? cztery tysiące euro. Prawie pół
Jak?
Fajnie. Bardzo fajnie.
Mocy wystarczająco?
Słucham?
Mocy wystarczająco?
No to jak dla mnie na razie to tak. Nie? Zależy jakie kto ma zapotrzebowanie na moc.
I pociąg. Jeden przyjeżdża, drugi wyjeżdża, albo odwrotnie, jeden wyjeżdża, drugi przyjeżdża. Na tym właśnie polega dzień tutaj, by popatrzeć na motorki. Tym muszę się jeszcze przejechać. Clasic sześćset pięćdziesiąt.
Bullet trzysta pięćdziesiąt. Mi osobiście bardziej się podoba wersja Clasic trzysta pięćdziesiąt, ale one są bardzo podobne. Dlaczego mi się Clasic bardziej podoba? Już teraz powiem. Clasic ma srebrny tłumik cały i jest stylizowany na taki, no, no taki ładniejszy. Natomiast Bullet ma czarny z taką zwężoną z tyłu częścią i to mi troszkę razi. Oczywiście w Clasicu są srebrne boki, też są szparunki, ale też dla mnie ładniejsze są w Clasicu. Może właśnie w salonie, jak będę, to pokażę Wam Clasic. Clasic dla mnie jest fajniejszy. I to oczywiście, tak jak wcześniej mówiłem, wszystko jest zunifikowane w każdym modelu. Wsiadasz na motocykl i masz, jest Ci wszystko wiadome. Tutaj prze-, przełączanie świateł, kierunkowskazy, wyłączasz kierunkowskazy przyciśnięciem. Tutaj start, stop. Oczywiście kluczyk jest teraz wyłączony i możemy sobie próbować i nic z tego nie będzie. Tutaj światła awaryjne. E, pewnie tutaj jeszcze można dużo rzeczy innych znaleźć, ale e, ja nie szukam. Dla mnie dzisiaj najważniejsza jest frajda z jazdy i tego chcę skosztować. Dlaczego skupiam się na trzysta pięćdziesiątce, a nie na sześćset pięćdziesiątce? Dlatego, że ta konstrukcja dla mnie jest bardziej taka, mi się wydaje, trwała na przyszłość, mniej kłopotów mi przyniesie, jak będę chciał ją kupić. W sześćset pięćdziesiątce tutaj u dołu jest filtr oleju i mam takie obawy, że będzie uszkadzany podczas jazdy kamieniami czy czymkolwiek, chociaż nie słyszę tutaj żadnych uwag. Natomiast tutaj filtr oleju jest pod tym dekielkiem, jego się odkręca i tutaj właśnie jest, tutaj właśnie jest ukryty filtr oleju, bo to są czterosów, też bardzo prosto, bardzo łatwo. No, fajne są te etykiety, te napisy Royal Enfield. Kanapy są bardzo wygodne. Fajnie się jeździ. Troszeczkę na początku narzekałem na brak mocy, bo człowiek przyzwyczajony do dużych mocy i ciągle oczekuje więcej i więcej, ale jakbym miał kupować, to jednak wolałbym trzysta pięćdziesiąt, przez to, że jest mniej skomplikowana. Tu jest jeden cylinder, ja lubię silniki jednocylindrowe, nie lubię wielocylindrowych silników w motocyklach, także ja za prostotę konstrukcji, ale wiele osób woli, woli właśnie mocniejsze, bardziej rozbudowane. Tutaj jeszcze ta cecha dla mnie pozytywna, że pochłodzony powietrzem. Ja nie lubię na płyn. Także mówię, unifikacja jak najmniej, mniej chłodnic, mniej jakichś dodatkowych elementów, to ja właśnie takie motocykle lubię. Proste zawieszenie, klasyczne, tradycyjne, jak tutaj z tyłu amortyzatory. Cokolwiek tylko przy nim zrobić, poprawić, to jest bardzo prosto. Także ja lubię takie proste konstrukcje. Specjalnie wziąłem teraz przejechać się tym, tą trzysta pięćdziesiątką Bulletem, bo zaraz przyjedzie Maciek, a on lubi mocne maszyny, to weźmiemy sześćset pięćdziesiąt i przejedziemy się na ostro, więc Ciekawe, jaki on wybierze. Ja chyba e, niedźwiedzia, czyli Beara wybiorę e, i pojedziemy gdzieś w trasę na ostro, zobaczyć jak to idą, ile pójdą. Nie wiem, czy zobaczymy ile pójdą, <laughs> nie wiem. Maciej taki jest prowokator, on prowokuje do wyczynów, także zobaczymy. I wsiadam. Kask mój stary, bo już chyba ma z e, dwadzieścia lat, ale spisuje się dobrze. Taka mm, jakaś nie wiadomo marka, kiedyś kupiłem do E T Z-ki. E T Z-ki już dawno nie ma, a kask został i teraz mi dobrze służy. Motocyklowy sezon się zaczął, każdy, kto ma motocykl, wyciąga i śmiga. Ciepło już się zrobiło, myślałem, że będzie dzisiaj chłodniej, a jest ciepło, także wsiadam i jadę. Przyjechał, zobaczcie, przyjechał Maciej.
Siema!
Maciej, Maciej wziął um, niedźwiadka, czyli Beara. Ja miałem go brać, ale Maciej wziął, uprzedził mnie. Ja za to wziąłem Klasika, żeśmy przyjechali na tor do Białegostoku. Tam Bernard, co z nami ostatnio piły, yy, robił w lesie. A tutaj, tutaj na torze się chłopaki ścigają, zaraz przyjeżdżamy. T O, T O dwa sprzęty odstawiamy do salonu i przyje-, no, przyjeździmy i sobie popatrzymy, jak się młodzież i starsi ścigają na, na, na torze.
Był wypadek, helikopter. Helikopter. Przyjedziemy zaraz na tor.
Wypad-, wy-,
Był wypa wypadek, był to tu helikopter lądował dopiero.
no, tylko co odlatywał, kurz robił, policja przyjechała, ktoś tam się trzepnął, obojczyk połamany, musieli przyjechać.
Tak jest.
Dobra, my spadamy, także y, jedziemy do y, Royal Enfielda, do białostockiego salonu.
Nara.
Totalno, wiesz, dużo węgla to to pęknie tak samo.
Nie, no ale kwestia tego, że nie, bo chodzi o to Darek, gaś to.
To, to, to jest takie żółte, to jest A B S?
Tak. A B S, absolutny brak skuteczności.
A, a on ma A B S?
No, bo inaczej zupełnie.
A ma pracy to jest przecież Paweł wiesz.
Himalayan albo Super Bullet.
Jaki?
Albo Himalayan, albo Super Meteor.
To dla mnie właśnie Super Meteor, bo... Nie, nie. Dla mnie taki czerwono-biały.
Czerwony.
No. To jak się nazywa?
Super Meteor?
Mm, możliwe, nie? Ten mi się najbardziej podoba jednak. Dzisiaj jeździłem nim. E, Meteor trzysta pięćdziesiąt. Najfajniejszy jest, najzgrabniejszy. E, I można też e, pojeździć trochę jak Harley'em, bo te nóżki są z przodu. Ten mi się najbardziej podoba. Ta owiewka jest. I nie ma drugiego takiego. Jak dla mnie to jest taki najbardziej ekonomiczny, najfajniejszy Meteor trzysta pięćdziesiąt. To to ja bym brał. No oczywiście Himalayan, ale ja lubię klasyczne motorki. Bardzo lubię klasyczne. Ten tłumik bardzo mi się podoba. Metalowy cały. Z przodu tylko kawałek chlapaka jest plastikowy. Tak, żeby się nie oberwał. A tak tutaj to wszystko metal. Najfajniejszy, najfajniejszy motorek dzisiejszy. Najładniejszy. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia. Cześć.